No i jak, mistrzu? Poszukacie tych zaginionych robotników?
Zginęli? W jakim sensie?
Ano, przepadli razem z zaopatrzeniem. Złożyłem nowe zamówienia i kilkanaście wozów dotarło na miejsce budowy, a 5 zaginęło po drodze. Narzędzia, prowiant, budulec, no i przede wszystkim specjaliści. Co gorsza, był tam też nasz główny architekt. Pisałem do niego, że kamieniołom działa i żeby wysłał nowe plany, a na to majster, że architekt przecież jest u nas, w Ardaiso. A to znaczy, że...
Też przepadł. Rozumiem. Zajmę się tym.
Mistrzu, nie wiem, jak dziękować. Tylko błagam, śpieszcie się, bo bez tych 5 wozów nie skończymy budowy.
Bez zachęty to i koń nie ruszy.
Akurat w Gwinta grałem, gdy pojawiły się wampiry. A takie rozdanie miałem.
Eksportujemy nasze miecze do Metiny, Ebbing, Nazairu, a nawet Zerrikanii. Znowu ty?
Pokaż. Muszę ruszać. Bywaj.
Eksportujemy nasze miecze do Metiny, Ebbing, Nazairu, a nawet Zerrikanii.
Wieniec księżnej pani.
Ładny posąg.
Wiele o was mówią, Wiedźminie, a jeszcze więcej szepczą.
Dużo ich.
Dawać tu, skurwysyna!
Siakrę.
Panie, tutaj! Ej, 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 chłopak! Lota półelfa? Zaraz my! Panie, tutaj! Ratunku!
I na co im to było? I tak by nie mieli co ukraść. Młotki, kawał kamienia.
Rozumiem. Pora na mnie. Czas ruszać w drogę.
Pomogłem skończyć pomnik, tak jak chciałeś.
Mistrzu, co ja bym bez ciebie zrobił? Niezliczone rzesze wyznawców Lebiody będą wznosić za ciebie modły pochwalne.
Ale zapłacisz mi, tak?
Ależ oczywiście. Oto nagroda. Inwestor to poważny człowiek interesu. W planie mamy masowe nawrócenia, które doprowadzą do całkowitego zwrotu kosztów produkcji w przeciągu 3 do 5 lat. Wszystko, panie, skalkulowane.
No to pozostaje życzyć powodzenia. Bywaj.
Kurde mol, ale bym się zdrzemnął. Praca uszlachetnia, lenistwo uszczęśliwia. Nie do wiary.
Pracą jak z babą.
Koronata i Vermentino się pogodziły.
Zawsze można zmienić.